Za wolność, byś wolny był. Za honor, byś honor miał. Za wiarę, byś wierzyć mógł. Za miłość do ciebie, kraju mój. Za wolność.
Polowa Drużyna Sokola to jest ponad sto lat tradycji, wielkie nazwiska, z czego jestem dumny. Są to przyjaciele, znajomi. Traktuję to jako obowiązek.
Za honor.
Wartością, która łączy tych wszystkich ludzi, wszystkich, którzy należą do polowych drużyn Sokoli, jest patriotyzm.
Za wiarę.
Służba w Polowej Drużynie Sokolej daje mi możliwość rozwijania własnych pasji, zainteresowań, a także w trudnych, dzisiaj niepewnych czasach pozwala mi nabyć umiejętności, które być może kiedyś wykorzystam, aby bronić moją rodzinę i służyć Panu Bogu i Ojczyźnie.
Za prawdę.
Dla każdego z nas tutaj ojczyzna jest ważna i jeżeli przyjdzie taki moment, że będzie trzeba stanąć w obronie naszej ojczyzny, to na pewno każdy to zrobi.
Za miłość.
Robię to zarówno dla siebie, jak i dla ojczyzny, przede wszystkim z myślą o przyszłych pokoleniach.
Za honor.
Polowa Drużyna Sokola jest to dla mnie szansa na sprawdzenie się w roli żołnierza. Zawsze ciekawiło mnie wojsko i nareszcie mam okazję rozwinąć to zainteresowanie.
Za wolność.
Każdy mężczyzna i każda kobieta powinna przejść jakieś przeszkolenie wojskowe. Na pewno to wzmocni ich i ciałem, i duchem. Relacje koleżeńskie, które tutaj panują, naprawdę umacniają naszą drużynkę.
Za prawdę!
Można tu przeżyć naprawdę wspaniałe chwile, a poza tym jest to naprawdę ważne, żebyśmy mieli jakąkolwiek wiedzę na ten temat.
Przede mną tylko ziemi wolnej smak. Prowadzi mnie przez szczyty, mimo braku tchu. Te maki, co czerwieńsze już od krwi.
Że pomagam tobie, Polsko, tu.
Czołem ojczyźnie!
Chwałę wrogowi!
Jeżeli jesteś patriotą i jesteś gotowy stanąć do obrony swojego kraju, dołącz do polowych drużyn Sokolich.